Cześć, mam na imię Przemek i pokażę Wam, jak połączyć się z serwerem F T P za pomocą Total Commandera. Na początku pobieramy program. Ja mam architekturę sześćdziesięcioczterobitową, więc taką wybieram. Zwy-, przeciętne systemy mają wersję trzydziestodwubitową. Otwieram instalator. Instalacja jest błyskawiczna. I mamy zainstalowany program. Otwieramy go. Klikamy na nowe połączenie F T P. Klikamy nowe połączenie. Wpisujemy nazwę sesji, nazwę hosta, nazwę użytkownika i hasło. Nazwę hosta, użytkownika, hasło dostarcza Wam hostingodawca, także tam, gdzie macie host-, konto hostingowe, powinniście od-, dostać maila z tymi danymi. Jeśli nie, prosimy, proszę skontaktować się właśnie z hostingodawcą. Klikamy OK, klikamy połącz i jesteśmy połączeni z serwerem. Po lewej stronie mamy pliki, które są na serwerze, po prawej mamy komputer. Jeżeli chcielibyśmy coś nadgrać, to kop-, łapiemy lewym przyciskiem myszy, przenosimy, klikamy OK. Możemy z serwera usunąć. Jeżeli w trakcie wpisywania danych wybie-, podamy złą nazwę użytkownika lub złe hasło, pomylimy się, zrobimy literówkę, otrzymamy taki komunikat. Z mojej strony to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Cześć!